No i dzień doberek wszystkim. Dzisiaj formuję sobie ziemniaczki. Ostatni raz w tym sezonie. Dzięki właśnie temu, że te blachy się rozbierają, to te górne formujące to można właśnie sobie już uformować, jak te krzaczki są na wierzchu. I że tak powiem, do samego końca można w tych ziemniakach coś tam sobie robić, coś tam sobie grzebać, nie? Czyli chwast nie wyskakuje, znaczy nie tak, chwast wyskoczył, tak? Chwast się pokazał, ale teraz znowu go zniszczymy. No i ziemniaki teraz jak już pójdą w górę, to powinny te wszystkie chwasty, które są tutaj w rydlinach, powinny to wszystko zagłuszyć, zacienić glebę. No i teoretycznie te chwasty nie będą miały szans, tak? No tak jak widać, ostatnio popadało, całkiem sporo popadało, bo jednego razu spadło 25 litrów, następnego razu spadło 12 i kolejnym razem znowu 25, tak? W przeciągu tam pi razy drzwi, w przeciągu tygodnia półtora. Także dosyć fajny opad. Teraz ziemniaki właśnie zaczynają wiązanie, więc, że tak powiem, pora jest idealna. Nie można było sobie tego lepiej wymarzyć. Jest to najlepszy moment, jaki mógł być do tego. No i wiadomo, gdzieś tam formownica nam jakieś listki obtrąci, tak, na ziemniaku coś tam nam delikatnie gdzieś w którymś miejscu przyłamie, uszkodzi, ale to są sporadyczne przypadki, tak? Nie ma tego jakoś tam strasznie dużo. Stonka tutaj też się rzuca, więc trzeba będzie przyjechać i ją załatwić. Także no zobaczcie, no tak to wygląda. Mówię, fajna sprawa, jak park maszynowy jest nowoczesny, to można sobie wtedy można sobie uprawiać, tak? I można tam się bawić w różnego rodzaju jakieś tam poletka, doświadczonka i inne jakieś tam pierdółki. Sąsiad łąkę wykosił, to sobie u niego nawrócę, myślę, że się nie pogniewa. Dlaczego ja tutaj tak dziwnie pojechałem? Kurka wodna, źle pojechałem chyba. A może i dobrze? Nie no, dobrze pojechałem. Nie no, dobrze pojechałem. Myślałem, że źle. O, stonka grasuje na całego. Dzisiaj wieczorem będę pryskał.
Żeby ją tutaj zniszczyć. Tam już na lordzie to w sumie powinna być opryskana ze 2 dni temu, ale niestety nie było jak, bo cały czas padało. Co chwilę deszcz. I deszcz, i deszcz, i deszcz. No mówię, w przyszłym roku sobie przejdę na rządki 70 na pewno, bo Arbosik wtedy będzie idealnie pasował w te 70 redliny, niby 10 cm, ale właśnie o te nieszczęsne 10 cm on nie pasuje, nie? O, tutaj twardziej trochę. Ta strona jest tak jakby troszkę cięższa ziemia od tamtej. Na tamtej jakby była troszkę lżejsza. O i tak pewnie w tym roku już po ziemniaku, tutaj dawno głębosza nie było, czyli pewnie w tym roku już po ziemniaku poleci głębosz, bo widać już, że przestał działać już, tak? Przestał spełniać swoje zadania, przestał tą wodę odprowadzać już tak jak było to w pierwszym, w drugim roku. Ten rok jest trzeci. No i myślę, że w tym roku już niestety przy tych kosztach no będzie to drogi zabieg, będzie to kosztowny zabieg, ale no cóż, no nic się na to nie poradzi, tak? Trzeba to po prostu zrobić i tyle. Sarny mi łubin zeżarły. Zasiałem sobie kawałek słodkiego, mówię, a zobaczę. No i niestety opierdzieliły go prawie do gołej ziemi. Zajeżdżam dzisiaj na pole, patrzę, a tam tylko rumianek na polu rośnie. O, kierownik, co tak głęboko? Aż się przez ten przesypuje. No mówię, być może tam sobie i troszkę odchorują te ziemniaczki, ale myślę, że więcej dobrego zrobimy jak złego. Zresztą zobaczymy, to się okaże, jak to wyjdzie. Raz koło razu sobie jeżdżę, tak jak dwójka formownica była, to trzeba było na mijankę jechać. Tak, żeby obydwa koła szły albo w bruździe, albo na tym, albo na robionym, tak? Żeby obydwie strony równo, jednakowo pracowały, na równą głębokość. A tutaj dzięki temu, że właśnie są 4 rzędy obrabiane, o, można jeździć sobie raz obok razu, tak? Nie trzeba gdzieś tam tych mijanek robić, tak?
No podoba mi się, tak? Z racji tego, że tej chemii nie używaliśmy, no i są naprawdę, naprawdę są czyste, tak? Tutaj później przebitki wam porobię z drona, to sobie zobaczycie. Naprawdę spoko wyglądają. Czy te, czy właśnie tam drugi kawałek, co mam. Tam troszeczkę one wcześniej wyskoczyły, tak? Tam ta była dużo wcześniejsza odmiana, więc z automatu tam kilkanaście dni wcześniej wyszły na wierzch od tych, tak? Te kilkanaście dni później. No tutaj akurat w tym rzędzie to sporo łamie. No nie jest, dadzą sobie radę. Lepiej tak, aniżeli miałyby w chwastach rosnąć, nie? O, tutaj ta strona całkiem jakoś tak kijowato. To w dół jeszcze maleńki ciąg. Za płytko jeszcze, jeszcze głębiej. No i idzie. Plus tej formownicy jest to, że ma swoją masę, nie? I wystarczy tylko lekko podnośnikiem puścić w dół, a ona idzie jak szalona. I lżejsza ziemia już trzeba zrywać do góry, bo za głęboko idzie. O i ostatni raz. I po temacie. Tutaj na początku nie nagrywałem wam tych pierwszych przejazdów, bo właśnie mówię, tutaj sobie dronem obgrywałem to wszystko. Testowałem to, te Active Tracki wszystkie, które są w oprogramowaniu, tak. I tak się troszkę bawiłem. No i dlatego wam tutaj nie nagrywałem tego wszystkiego, nie? Także krótki filmik wyjdzie. Nie będziecie się mordowali z oglądaniem, tak? Teraz truskawki, nie truskawki. Każdy ma jakąś pracę, to będą filmy krótsze. A mówię, to już jest ostatni moment na formowanie właśnie tychże oto ziemniaczków, bo już te krzaki są tak dosłownie na styk, tak? Przechodzą pod tą ramą. No i jeszcze chwila i byłby problem, żeby łamało je. I tak właśnie mówię, gdzieś tam gdzieniegdzie potrafi przyłamać.
Czuć tutaj właśnie, jak gdzie troszeczkę twardsza ziemia jest, tak, troszeczkę twardziej, że naprawdę ma co ciągnąć, nie?